Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji przed meczem wyjazdowym z Pogonią Szczecin. Jest z nami oczywiście trener John Carver. Hello, boss.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I trener Radosław Bella. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tradycyjnie czekamy na pytania. Karolina Eskulska.
To, panie trenerze, pytanie o to, co nas czeka w przeciągu najbliższego tygodnia.
First question about what we will have in the next week, whole context, three games in one week.
Trzy mecze w tydzień. Po pierwsze, czy to było jakieś utrudnienie pod względem logistyki,
So first of all, if it's this difficult, not only about the form, but also organizing the sessions, logistic, and second, how it's health situation because of this marathon.
planowania mikrocyklu? I po drugie, jak sytuacja zdrowotna też w drużynie przed tym maratonem?
Okay, obviously next week we have 3 games in a week,
Tak, oczywiście mamy te trzy mecze w następnym tygodniu
and I'll have to manage that situation, but I can't make decisions for Wednesday till after the game on Sunday.
i musimy dobrze zarządzać tym czasem, który tutaj jest, no ale nie możemy podjąć pewnych decyzji o środowym meczu, zanim ten z Pogonią się nie wydarzy.
We want to be competitive in all competitions,
Chcemy konkurować w każdych rozgrywkach
and we will definitely be playing a strong team in the cup,
i na pewno będziemy naszą najsilniejszą jedenastką grali.
which is why it's important we have a good group of players, which I think we have now.
Co było bardzo ważne w kontekście tego, co mówiłem, że potrzebujemy jakościowych zawodników, których dzisiaj mamy.
Obviously, having 3 games away from home is not ideal.
Oczywiście mieć trzy mecze z rzędu wyjazdowe to nie jest idealna sytuacja.
So after the game on Wednesday, we'll stay away, stay in a hotel in Warsaw
Także po tym meczu pucharowym już nie wracamy do Gdańska, zostaniemy w hotelu na 3 dni.
and do our preparations in Warsaw for the Korona game.
I w Warszawie będziemy się przygotowywać na mecz z Koroną po to, żeby właśnie zoptymalizować całą organizację.
Tomasz Galiński.
Trenerze, to pytanie, jak wasze nastroje zmąciła ta decyzja o nieprzywróceniu tych 5 punktów i czy to jakkolwiek wpływa na zespół?
So how the information influence about -5 points put impact on the squad or no?
No, listen, 1 week ago, we had -5 points.
Nie, tydzień temu mieliśmy minus 5 punktów
And 1 week on, we have -5 points.
i po tygodniu dalej mamy minus 5 punktów.
So really, it's not in our thought process. We'll just continue to do the work that we've done
Także to nie miało dla nas żadnego znaczenia w takim procesie myślowym naszym, robimy swoje dalej.
and just continue the good work that we've done and try and get out of the situation that we're in.
I próbujemy kontynuować pracę po to, żeby się wydostać z tej strefy spadkowej.
So realistically, it hasn't affected anything.
Czyli tak realnie no, nie miało to za dużego wpływu na nas.
Okej, to jeszcze zapytam, bo kibice też dosyć ostro atakują, to narzekał pan ostatnio, że tego brakuje, jednego pomocnika, że w idealnym świecie chciałby pan jeszcze mieć Jednocześnie oddaliście tego Wendta na wypożyczenie. I to mi się trochę kłóci. No z jednej strony macie go i oddajecie, z drugiej pan mówi, żeby chciał jeszcze pomocnika, więc gdzie tutaj jest jakby taka, gdzie jest prawda?
And it's a good question because what was really important was Karl Wendt has not had a great deal of football lately.
No, to jest słuszne pytanie. No, do tej pory Karl za długo, dużo u nas nie grał.
And since he's gone back to his old club, he's played in 45 minutes and 30 minutes, I think.
I odkąd wrócił do swojego klubu, to sumarycznie około 80 minut już zagrał.
And it's important that Karl gets him competitive football.
I to jest ważne, żeby Karl w swoim młodym wieku rywalizował cały czas.
And I think I'm right in saying he's only there until Christmas.
I myślę, że taka jest umowa, że on jest tam tylko do świąt.
So we will assess the situation again once we get to Christmas.
Czyli tak naprawdę my ocenimy jego przydatność i powrót ewentualny już w najbliższym czasie.
I think as part of his development, it was really important to get competitive football.
I my po prostu uznaliśmy, że dla jego rozwoju jest lepiej, żeby on po prostu więcej grał niż tutaj był w tym akurat czasie.
And because of the circumstances here, it was difficult to do that for him.
I przez to, jaka jest nasza sytuacja i co my jako trenerzy wymagamy, no było mu trudno tutaj o skład.
And we certainly feel that we have enough to deal with it up until Christmas at least, when the window opens again.
No i też oczywiście będziemy myśleć o tym, jak otworzy się kolejne okienko, co z tym fantem dalej zrobić, czy Karl wróci do nas, czy kogoś sprowadzimy w tym kontekście.
Okej, to pytanie o Pogoń. Jak mocno przygotowania utrudnia fakt, że tam się właśnie zmienił trener i tak nie wiadomo, czego się spodziewać.
About Pogoń, how it's more difficult that we have a new coach or they don't have a coach, the assistant will be on the, how it makes it difficult for the preparation?
Yeah, it makes it extremely difficult because I think the assistant will take the team.
Tak, jest to bardzo trudne z takiej perspektywy planowania, no bo wiemy, że asystent na ten mecz będzie trenerem.
What I must say, and this is not for me to really comment on what another club should do, but
Co bym chciał powiedzieć i może nie jest to tak, że powinienem komentować to, co w drugim klubie się dzieje,
I think, and I feel sorry for the coach who's just been fired,
ale czuję taką przykrość, że w stosunku do Roberta, który został zwolniony,
because I think he's been a victim of his own success.
bo uważam, że on był ofiarą swojego własnego sukcesu z zeszłego sezonu.
He's a young Polish coach, Robert. He's a good guy. He's a good tactician.
A Robert jest młodym trenerem polskim, jest bardzo dobrym facetem i też bardzo dobrym taktycznie myślącym trenerem.
And he was one game away from finishing third.
I był jedno zwycięstwo od podium w zeszłym sezonie.
And I watched him in the cup final, and they were very good in the cup final.
I oglądałem również ich w finale Pucharu Polski, też byli bardzo dobrzy.
And I think I'm right in saying they have nine. They're sitting ninth with 10 points at the moment.
They're ninth in the league with 10 points
Są teraz na 9. miejscu z 10 punktami
and possibly 4 points away from the top three.
i 4 tylko punkty do top 3.
So I think he's been a little bit unfortunate to lose his job. And like I say, I think he's been a victim of his own success.
Więc jest to pewnie trochę niefortunne w naszym zawodzie, ale myślę, że tutaj uważam, że on był ofiarą swojego sukcesu.
But we know that's what football's all about.
Ale wiemy, na czym polega futbol, to chodzi o wynik.
Paweł Stankiewicz?
To ja mam pytanie o napastników.
Ask about strikers.
Tomasz Bobczek strzelił 5 bramek, Dawid Kurminowski 2.
Thomas, he scored 5 goals, David 2 goals.
Czy ci dwaj zawodnicy mogą zagrać razem?
So those two players can play together, or they are too much similar?
Czy oni nie są zbyt podobni? Czy widziałby pan dla nich miejsce dla obu na boisku i czy Tomasz jest gotowy, żeby grać od pierwszej minuty?
And is Thomas ready for play from the
Dziękuję.
Yeah, well, first of all, Thomas has trained all this week, which is good.
beginning? No to po pierwsze Tomek trenuje z nami przez cały tydzień, co już jest dobrym sygnałem.
But if you analyse the two strikers, they're slightly different.
Jeżeli się analizuje tych dwóch zawodników, oni delikatnie się różnią mimo wszystko.
But there's no reason why they can't play together.
I nie ma powodów, nie widzę powodów, dla których oni by nie mogli grać razem.
And that's it.
I postawię tę kropkę.
Czy mamy pytania? Sebastian Łupak?
Tak. Pierwsze pytanie, czy trener jest zadowolony z tego, jak wygląda obrona teraz?
Are you satisfied about how the line of defense is now? Are you happy about the defense line?
Well, it's one game since we changed the back four.
A no to tak naprawdę w jednym meczu dopiero graliśmy w taką czwórką obrońców z tyłu.
And it was a huge positive because we kept a clean sheet.
I to był duży pozytyw, no bo nie straciliśmy bramki.
But it's just the start of the process.
Ale to jest dopiero start naszego procesu.
And I'll give you more information as the season goes along.
I w miarę upływu czasu, sezonu na pewno odpowiem na to pytanie.
But it's certainly a good way to start.
Ale to jest na pewno dobry moment, dobry sposób, jak wystartować.
And let's not forget, I always talk about, we talk about the back four, but it's the team, how the team defend.
I też nie zapominajmy, proszę, że to nie chodzi tylko o tą czwórkę z tyłu, ale to jak zespół cały broni.
A czy o Rodinie jeszcze możemy coś powiedzieć, jak się panu podobał?
Can we talk a little bit more about Rodin, how you've assess him, how he is doing?
Yeah, I mean, around the place, he's like a coach. He's the coach on the pitch for us.
No to, co jest bardzo ważne, to on się zachowuje trochę tak jak trener na boisku. Jest takim naszym przedłużeniem naszej ręki, trenerem na boisku.
Every training session, he's talking and organising players, which is great.
A na każdym treningu rozmawia, organizuje, komunikuje się z zawodnikami, co jest bardzo pomocne.
And in the dressing room, when we come back after training, again, he's around the younger players trying to help them and guide them.
I jak wracamy z treningu, no to też pełni taką rolę przywódcy dla młodych zawodników, bo im podpowiada, co było dobre, co było złe.
And I know how important players like this are to a group of young players, and that's why I kept stressing the fact that we needed somebody with his experience.
I Ja wiem, jak to ważne jest, żeby był w szatni tak doświadczony zawodnik, szczególnie dla młodego zespołu i to był też powód, dla którego bardzo często o tym mówiłem, że takiego zawodnika nam potrzeba.
Jeszcze pytanie o nowego zawodnika Pogoni Szczecin,
About the new player of Pogoń Szczecin,
Benjamin Mendy.
Benjamin Mendy.
Nie wiemy, czy zagra w tym meczu, prawdopodobnie nie.
We don't know he will play or no, but probably no.
Ale z pana doświadczenia piłkarskiego, czy jest możliwe, żeby piłkarz, który był mistrzem świata, grał w Manchesterze City, a potem miał swoje problemy w karierze?
From your experience, is it possible who was a world champion, World Cup champion, play in the Manchester City, and after that he has some problems, of course?
Czy taki piłkarz może rzeczywiście wrócić do formy, czy to jest jednak pociągnięcie marketingowe?
Is possible that that kind of player can reach the same shape like before, or it's impossible?
Well, I remember I come up against Mendy when he was at Man City and he was a top player.
Ja pamiętam, jak graliśmy z Manchesterem City, jak byłem menadżerem Newcastle, no i Mendy był zawodnikiem topowym.
But there's an awful lot happened since he was at Man City, and I don't know how fit or how strong he is.
Ale dużo złych i niepokojących rzeczy się po prostu działo w trakcie ostatnich lat i ja nie wiem, w jakiej on jest teraz formie, jak jest, jeśli chodzi o kontekst fizyczny, jak on wygląda.
And I don't know how long it's going to take for him to get up to speed so he can start a game.
Więc nie wiem, jak dużo czasu potrzeba, żeby go przygotować, żeby znowu jakby odpowiadał wymaganiom gry, szybkości gry i tak dalej.
But my experience is when you ain't played for a long time, it does take you some time. And we've seen that with some of the players that we've got in the club that haven't played, and it's taken them time to get up to speed.
Ale moje doświadczenie mówi mi to, że no, im dłużej nie jesteś w grze, tym ciężej jest, albo inaczej, tym czas powrotu do takiej optymalnej formy jest po prostu dłuższy i mieliśmy tutaj parę takich przykładów nawet u nas w drużynie, więc pewnie to potrwa trochę czasu.
Włodzimierz Machnikowski.
Pytanie o ten mecz w Szczecinie. Jak on może wyglądać? Czy to będzie mecz otwarty? Bo Pogoń jest drużyną swojego boiska, a Lechia nie jest drużyną, która dobrze czuje się na wyjazdach.
Do you think about the scenarios about this game? So open play, because Pogoń is very good at home, but Lechia is not, the results are not good enough on the away games from our perspective.
Więc co trener zamierza, jaki pomysł, jaki scenariusz na to spotkanie? Czy w związku z tym, że w Pogoni nie ma kto strzelać, to wystarczy zero z tyłu i coś zrobić z przodu jeden raz?
So what idea is on this? Because in Pogoń they don't have a striker who was last year. So yeah.
Well, if you think about the game last year, it was quite an open game.
<laughs> Jeśli mówimy o tym, co działo się ostatnim razem w Szczecinie, no to było dosyć, dosyć otwarte spotkanie, nie, trzeba przyznać.
And I'd rather it not be an open game this Sunday.
Ale nie chciałbym aż takiej otwartej gry w tą niedzielę.
But they have made quite a few changes. They brought a few different players in, so they have a different team.
Ale to jest prawda, że no sprowadzili nowych zawodników i teraz Jakby inny typ zawodników przyszedł, więc to jest też inna drużyna.
And because the coach has left, they have a new coach, although he was the assistant.
I sam fakt, że no Roberta Kolendowicza już w drużynie nie ma, tak, i będzie prowadził jego asystent.
And he might leave things as it is, or he could change one or two things.
I tutaj mogą być dwie rzeczy. Może asystent Tomek po prostu pozmieniać coś, albo może zostawić tak jak było za poprzedniego trenera.
I think what's really important is we concentrate on what we're going to do.
To, co nam przyświeca i to, co jest bardzo ważne, to, żeby skoncentrować się na sobie i to, co my chcemy zaproponować w tym spotkaniu.
And we've shown the players a number of different scenarios.
I pokazaliśmy bardzo dużo różnych wariantów naszemu zespołowi, jak można ten mecz rozegrać.
And we might just have to adapt to those different scenarios.
No i będziemy musieli się zaadaptować do tych różnych pomysłów.
To jeszcze pytanie o Rodina.
Question about Rodin.
Czy tutaj z tej perspektywy jest szansa, że Lechia będzie lepiej zarządzała meczem, zyska więcej pewności?
Lechia will manage the game better because of this that experience?
Bo nawet Katowice obszernie miały inicjatywę tutaj u nas w tym wygranym przez nas meczu.
Even in Katowice had more possession here, yes, but still we control the game a little bit more. So is this experience give us the better management of the game?
I think it gives us better management of the game, but it gives us a calmness as well.
Myślę, że to na pewno nam ułatwi takie zarządzanie meczem, ale też daje nam więcej spokoju taki zawodnik.
And it's quite strange when you stand on the sidelines, and I felt as if we weren't going to concede a goal.
I to jest dziwnie fajne uczucie, gdy się stoi przy linii i ma się takie wrażenie, że się kontroluje grę i że się nie straci bramki przez to.
So that calmness from the pitch reflected on the side of the pitch with the staff.
Czyli ten spokój z boiska udziela się też spokojowi na ławce, w sensie, że udziela się to na ławce. Taki spokój.
And that's important.
I to jest bardzo ważne.
I pytanie jeszcze o trenera Tomasza Grzegorczyka. On tu w Arce Gdynia był znakomitym strażakiem.
About the assistant coach Pogoń, because in Gdynia,
To w Polsce strażak się na to mówi, nie wiem jak na Wyspach Brytyjskich.
so when you pick the team in crisis and you develop it, you are good fireman in the.
Czyli czy nie ma respektu, że ten trener znowu będzie miał swoje 5 minut perfectly, doskonałe?
So what do you think? Maybe this coach will have another 5 great minutes like he had in Arka, because assistant sometimes came and took the team to the lead.
I know what it's like to be an assistant and take over a team.
No, wiem to w sensie tak, że ja wiem, jak to jest być asystentem i mieć ten moment, w którym jest się pierwszym trenerem.
And he'll certainly want to win the game because it's good for his record.
No i to na pewno jest dobre dla niego, dla jego takiego prywatnego rekordu, tak żeby wygrać ten mecz i on zrobi wszystko, żeby wygrać.
So he will try everything in his means to win the game.
Czyli znowu zrobi wszystko, żeby wygrać mecz.
And the fact he's had experience will help him.
I na pewno te doświadczenie z Arki mu pomoże, to na pewno.
Okay.
Dziękujemy serdecznie. Thank you, boss.
Thanks.
Dziękujemy.